Hej, czy ty mnie śledzisz?
Nonsens. Zmierzam po prostu w tym samym kierunku. Jedna bestia mniej. Więc znowu się spotykamy. Ostatnio sporo rozmyślałem. Odczuwam silną chęć zostania magiem.
Człowieku, nie rób tego.
Nie mam wyboru. Życie nowicjusza to nie dla mnie. Muszę zostać magiem. Wtedy wszystko zacznie się układać. Teraz zaś odbiorę to, co mi się należy. Masz jakieś ostatnie życzenie?
Koniec gadania. Muszę wracać do klasztoru.
Nigdzie nie pójdziesz.